Cześć! Październik to mój ósmy miesiąc w Pstryku. Tak jak widzicie na załączonym ekranie, zacząłem w marcu z zużyciem prawie 1700 kWh. Potem był kwiecień, gdzie trochę mniej zużyłem, 1284 i rosnący maj i czerwiec. W czerwcu pierwszy raz przekroczyłem 2 MWh w miesiącu. Teraz troszkę spadło moje zużycie, bo mam mniej aut elektrycznych, więc październik zamknę zaledwie 800 kWh zużytych przez dom i ładowarkę aut. Jak to się finansowo prezentuje? Pamiętajmy kwiecień, który był najlepszym miesiącem, 1284 kWh. Przejdźmy na koszt prądu. I tu tak samo mamy rok. Patrzymy od marca, bo luty to był miesiąc przejściowy z poprzedniej firmy, czyli Energa na Pstryka. I mamy sobie kwiecień, w którym te 1288 kWh kosztowało mnie 644 zł, czyli równo 50 groszy za kilowatogodzinę. W tym dystrybucja 270 zł, podatki 125 zł i prąd z obsługą 250 zł niecałe. W kolejnych miesiącach już nie było tak dobrze, były sumy typu 60-70 groszy za kilowatogodzinę sumarycznie po wszystkich kosztach. Październik będzie najdroższym miesiącem od marca, 80 groszy za kilowatogodzinę. Mimo dystrybucji G12W, która jest bardzo korzystna w godzinach 22-6 codziennie oraz cały weekend od piątku do 22 do poniedziałku do 6 jest niższa, tańsza dystrybucja, więc wtedy staram się najwięcej korzystać. Jest w Enerdze też taka taryfa dystrybucyjna G11F. Ona jest dla tych, którzy zużywają przynajmniej 500 kWh w miesiącu i wtedy tania dystrybucja jest cały czas, ale opłata abonamentowa jest stosunkowo wysoka, o ponad 60 zł brutto. Jak więc jeszcze nie jesteś pewien, czy przejść na Pstryka, na taryfy dynamiczne, w ogóle nie myślałeś o tym, a zastanawiasz się, czy to dla Ciebie, zapraszam do kontaktu na priv. Można porozmawiać o Twoim konkretnym przypadku, rozrysować to, rozpisać, zobaczyć, czy to się opłaca Tobie. A jeżeli będzie się opłacać, to przy podpisywaniu umowy możesz użyć mojego kodu EAUTA100 do 2 listopada 2025 roku jest promocja jesienna, która daje aż 100 zł po opłaceniu pierwszej faktury. Polecam. Cześć.